To były badania dotyczące tego, czy ludzie się trzymają swoich własnych zasad, jeśli wcześniej podpiszą umowę, i czy jest jakaś różnica w sytuacji, kiedy podpiszą ją na końcu, czyli czy podpis jest w umowie na początku, czy na końcu.
Okej.
I okazało się, że z tych badań mu wyszło, że jak podpisują na początku, to są uczciwsi. Potem poddano te wyniki analizie i okazało się, że one są zbyt idealne. Więc ktoś zakwestionował to, że tam nie ma takiego normalnego chaosu, jaki się w naukach społecznych pojawia.
Okej. Okej.
I okazało się, że firma, której zlecił on te wyniki, po prostu oszukała.
Okej.
I on wyszedł i powiedział tak, państwo macie z tym problem, ale my naukowcy nie, bo po prostu nauka to zweryfikowała. My po prostu zrobiliśmy coś, wyszło jedno, sprawdziliśmy to, nie wyszło, znaczy to jest nieprawda, jakby to tyle, dziękuję bardzo. Więc podejście akademickie jest trochę takie, że my się różnymi rzeczami nie przejmujemy, bo nauka nie powiedziała ostatniego słowa. Mówimy, że to jest stan wiedzy na dziś, albo wydaje nam się, albo z dotychczasowych badań mniej więcej wynika, albo mówimy, że większość ma tak, a ktoś pisze w komentarzach na YouTubie, a ja tak nie mam. No to mu odpisujemy, to jesteś w tej mniejszości, która tak nie ma, albo w tej połowie, która tak nie ma.
Mhm.
Tak to nie jest nic dziwnego.